Witam, z tej strony Michael i zapraszam Was na zapowiedź dwóch spotkań, które miały otworzyć nam ten sezon, ale zostały one przełożone i odbędą się jutro. Pierwsze z tych dwóch przełożonych spotkań odbędzie się w Lublinie, gdzie przyjedzie Włókniarz Częstochowa. Pierwszy bieg zobaczymy o godzinie osiemnastej, a transmisja w Eleven Sport. Skład Motoru Lublin to Krzysztof Buczkowski, Grigori Łaguta, Jarosław Hampel, Dominik Kubera, który zadebiutuje jako Koziołek, Mikkel Michelsen, Wiktor Lampart i Mateusz Cierniak. A drużyna przyjezdnych z Częstochowy to Kacper Woryna, Bartosz Smektała, Fredrik Lindgren, Jonas Jeppesen, Leon Madsen, Jakub Miśkowiak i Bartłomiej Kowalski. No i ja tu stawiam na wygraną gospodarzy pięćdziesiąt do czterdziestu. Drugi mecz odbędzie się w Grudziądzu, gdzie przyjedzie Sparta Wrocław. Pierwszy bieg zobaczymy o godzinie dwudziestej trzydzieści, a transmisja w Eleven Sport. Skład Grudziądza to Krzysztof Kasprzak, Kenneth Bjerre, Norbert Krakowiak, Przemysław Pawlicki, Niki Pedersen, Mateusz Bartkowiak oraz Denis Zieliński. A skład Sparty Wrocław to Dan Bewley, Maciej Janowski, Gleb Czugunow, Artiom Łaguta, Tai Woffinden, Przemysław Liszka i Michał Curzytek. No i w tym spotkaniu stawiam na wygraną gości czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Miejmy nadzieję, że te spotkania się odbędą zgodnie z planem, że już dokończymy tą pierwszą kolejkę. No i jeżeli filmik Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę. Ja już dziękuję za oglądanie. Cześć!